Cześć, cześć, to Kóba, my widzimy się w kolejnym odcineczku. No i dzisiaj będziemy robili evencik Fungus Mechanicus. Zostało minimalnie do końca, tutaj zajęty tydzień był. Sorki, sorki za to. No i co, lecimy tutaj, nie przedłużamy. Wszystkiego pewno tutaj nie będę. Tu sobie zrobiłem tego triala. No i zrobimy sobie to pierwsze i może ostatnie. Zobaczymy tutaj, jak długo to zajmie. Pyro, Pyro, Hydro. To na pewno tak. No i lubiłem chyba tego, mi się wydaje. To weźmiemy coś takiego. Startujmy. Z tego, co grałem tego triala, to całkiem fajny był ten event. Podobał mi się nawet. No, użyjmy tutaj heala ładnie. Pięknie, teraz użyłem heala, bo trochę nie ogarniam jeszcze tych przycisków. Ładnie teraz poszło ładnie. Ładnie, ładnie. Healuj, healuj szybko, kolego. Shieldzik jeszcze szybko. I cyk. To jeszcze heal szybki, żeby mi nie umarli. No i co ciekawe, ciekawe. Naprawdę ten event niezły. Podoba mi się. Podoba mi się naprawdę. Zróbmy sobie jeszcze razem dwójeczkę. No, nie wiem jak wam, ale kurczę, dla mnie szczerze gituwa. Pójdziemy sobie taki fajny. Tutaj heal i shield lubię, lubię, więc użyję sobie.
Tutaj, kolego, i atakuj tego kolegę. Idziesz tutaj. I atakujesz dalej. Ty idziesz po to. Kurczę, nie to chciałem, trójkę chciałem. Jedynkę też tutaj bijesz, bijesz. Okej, fajnie, fajnie to wygląda, jak na razie. Trójką tutaj podejdźmy. Teraz dwójką tutaj. Ładnie. I teraz poleciałbym najpierw na tego wszystkimi, no +1. Trójką poleć tutaj. Czwórka daj shielda. Taktyczny shieldzik. Tutaj jeszcze. No, ładnie, nie no, szczerze. Nie wiem, jak wam, napiszcie mi, jak dla was ten evencik, ale dla mnie się podoba. Ciekawe jest. Jakby mogło być dużo lepiej. Ale jak dla mnie nieźle. Jak dla mnie fajnie. No zbyt strategiczne to nie jest, bo w sumie mógłbym nie robić nic. Ale fajnie się to robi. Dobra, to już chyba zobaczymy się tam w jakiejś końcówce czy coś. Nie będę tutaj robił każdego po kolei, wydaje mi się. No i zostały tutaj dwa ostatnie, zrobimy sobie razem, żebyście tutaj widzieli tutaj pro playera. No to ja lubię heal i shield oraz na nich tutaj to mogę na przykład to i to, coś takiego. No chociaż zamiast tego to mogę nawet tak wziąć, mi się wydaje, no tak będzie fajnie. No i lecimy.
Cyk. Cyk. Jeszcze heala sobie walnę tutaj. No, łatwo, łatwo. Miły, fajny, przyjemny evencik. Ten jakoś tak, nie wiem, niezły. Takie reverse tower defense. Mnie się podoba nawet. I już ostatnia tutaj. Ostatni. Caution. Madness ahead. No dobrze, zobaczmy. No to chyba bym, wydaje mi się, tym samym teamkiem tutaj pojechał, bo lubię go, podoba mi się. Podoba mi się ten teamek, więc zobaczmy, jak tutaj wyjdzie. Nie to, chciałem łazić. No, trzy klikam. Zabijcie najpierw to wszyscy. Następnie czwórka już sobie może iść tutaj, nawet tutaj może iść. Oj, oj. No, jak się ma chwilę, to się jest nieśmiertelnym, więc bezproblemowo tutaj.
Lol. <laughs> Nie wiem, co to ich zniszczyło tak bardzo, no ale mi się podoba. Chyba Melt ich tak zniszczy, mi się wydaje, no. To mógł Melt ich tak zniszczyć. Pojechać strasznie. I cyk, ostatni. No i łatwo. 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 Easy primo gemy. Cóż mogę powiedzieć? Easy, easy primo gemy. Fajnie, fajnie. Miły evencik był. Moim zdaniem. Napiszcie, jak wam się podobał. Jaka mi wasza opinia. Jako że jestem graczem Ligusi też, to ruszanie się to dosyć mi pasuje, więc mi się podobał całkiem evencik. Fajny, fajny. Jeśli wam też się podobał, to łap subik, łapka subik, łap subik. <laughs> No takiego subika to bym chętnie złapał od was. No, dużo primo. Też niedługo możliwe, że się będzie szykować na Hida. Afterward. Parting. Ale to już sobie zrobię sam dla siebie chyba. Jeszcze jakieś levelki, spasa. Primogemków trochę jest. Na wishowanko będzie. No, to ja się z wami żegnam. Tak jak już mówiłem, łapa subik. Komentarz mile widziany. Napiszcie, czy wam się podobał. Dla mnie całkiem miłe nawiązanie do tego, co było wcześniej, bo tutaj wcześniej były walki tych fungi przeciwko sobie, teraz z turatkami walczyliśmy. No ciekawe, ciekawe. No, tak.